Mamo, mamo! Wiesz, że pojawiła się nowa książeczka z przygodami gangu swojaków? Czyli z nami? Ojej, to musimy ją koniecznie kupić! My już ją mamy! Poczytasz nam? No z miłą chęcią! Sama jestem ciekawa, jakie macie przygody tym razem! A tutaj jest bardzo ładna okładka. To co, Soniu? Wołaj resztę swojaków i czytamy. Albo wiem, lepiej chodźmy do pokoju dziewczynek. One na pewno chętnie też posłuchają. Ojej, a co tutaj się dzieje? A co wy tam znowu macie?
Mamy super challenge od T-Racers.
No tak, twoje ulubione autka. Opowiadajcie.
Słuchaj, to najnowsza zabawka od T-Racers seria dwa. Cała zabawa polega na tym, że tutaj dajemy autko, naciskamy dźwignię i uruchamiamy koło, gdzie na przemian pokazują się czerwone i zielone pola. Gdy naciśniemy w momencie, gdy koło będzie w pozycji zielonej, to autko pojedzie szybko. Challenge polega na tym, żeby trafić w zielone pole. Czyj samochodzik pojedzie najdalej, ten wygrywa.
Wow, to super zabawa!
Mam jeszcze dla was kilka autek do rozpakowywania. Zobaczymy, co jest w środku?
Super! Nela, co to za kierowca? Czy to nie jest freestyler? Pokaż bliżej. Tak, to freestyler. Dziewczyna wśród kierowców. A wiesz, że jej ulubioną pasją są akrobacje? A ty? Co tam masz, Lila? Kle, kle. Wow! Jaki super tył auta! Mega są te lody. Pokazuj dalej, bo ciekawy jestem. A co tu masz za kierowcę, kle, kle? To Monster Goal, najbardziej wysportowany wśród T-Racerów. Niezły ma ten kask w kształcie piłki, kle, kle. Zobaczcie, tutaj mamy wszystkie autka, które udało nam się zdobyć. Master Goal, Cool Flip, Freestyler, Nitro Cop. Dalej mamy pojazd specjalny Crocodrive. Zobaczcie, jakie oczy krokodyla. A z tej strony mamy pojazdy, które zdobyliśmy wcześniej. Wśród nich oczywiście najrzadszy Golden Kraken. Jak już się pobawiliśmy, to może poczytamy teraz najnowszą książeczkę z przygodami gangu swojaków.
To chodźcie, siadajcie. Wiecie co? Ja już dużo czasu się z wami bawiłam. Na czytaniu mnie nie będzie, bo muszę iść zbierać orzeszki. Zima już blisko, a ja mam mało zapasów na zimę. Ty masz mało zapasów, kle, kle. Wiolu, już dwie dziuple w lesie zapełniłaś. To jest nie do przejedzenia. Bolku, ty jak zwykle zawsze myślisz tylko o sobie. A ja mam wiele przyjaciółek i lubimy się spotkać. Ja to robię z myślą o nich. Wy i te wasze babskie pogaduchy, kle, kle. No to ja uciekam, pa, pa! Cześć, Wiolu! Dobra, no to zaczynajmy. Wiatr. Pac! Na trawę spadł kłębek piór i skrzydeł, a pomiędzy nimi dwie chude nóżki i dzióbek. Sikorka Sonia, bo o niej mowa, leżała chwilę w bezruchu, a potem podskoczyła, otrzepała się i ćwierknęła. To przez ten wiatr. Leciałam sobie nad polaną, a on dmuchnął. Zakręcił młynka i strącił mnie na ziemię. Jakby na potwierdzenie jej słów, pac! Z nieba spadła sóweczka. Co to wietrzysko wyprawia? Rozzłościła się i wygładziła dziobem piórka na brzuchu. Nie może usiedzieć na miejscu, tylko ciągle gdzieś gna i tarmosi ptaki w locie. Przez tego postrzeleńca poważne sowy bujają w powietrzu do góry nogami. Wiatr nic sobie z tego narzekania nie robił. Zmarszczył wodę w jeziorze, zrzucił z drzewa kilka bukowych orzeszków i rozczochrał Rysiowi pędzelki na uszach. Co to było? To chyba Wiola. Ojejku, biegnijmy do niej. Masz rację. Chodźcie. Wiolu, co się stało? Ała, jak boli! <laughs> Chyba złamałam zęba. Zęba? Ojej, jak to się stało? <laughs> Wkładałam sobie orzeszki do domku. Ała, zmęczyłam się trochę i postanowiłam usiąść pod drzewkiem i poczęstować się jednym orzeszkiem. Aha, jak boli. Ugryzłam i ała, złamałam ząb. Ojej, a to pech. Tak to się kończy właśnie, kle, kle, ta twoja zachłanność. Bolku, może bądź już cicho. Wiola cierpi, nie denerwuj jej już. Właśnie, tym bardziej, że nawet biedna nie może ci odpowiedzieć. Nie mogę z wami, kle, kle. To co teraz zrobimy? No trzeba jechać do dentysty. Do dentysty?
O nie, ja bym nie pojechał. Bolku, nie wygłupiaj się. Przecież dentysta Wioli pomoże. O nie, u dentysty zawsze boli. Wiola, oni cię nabierają. Bolku, nie strasz jej! Nie ma się co dziwić, Bolku, że ciebie bolą zęby. Ty jesz za dużo słodyczy. No i nie myjesz zębów. A jak już myjesz, to za krótko. Weźcie, przestańcie, kle, kle. Mycie zębów i słodycze nic nie robią zębom. Patrzcie, Wiola nie jadła słodyczy i też ją ząb boli, hehe. Z tobą, Bolku, ciężko się dyskutuje. Słuchajcie, nie ma co się kłócić. Wiola cierpi i musimy jej pomóc. Wiolu, musimy jechać do dentysty. Albo wiem, może dentysta przyjedzie do nas. A nie dałoby się tego uniknąć. Boję się dentysty. Nic się nie martw, Wiolu. Znamy dwie świetne dentystki. Lila, Nela, chodźcie do nas!
Co się stało?
Potrzebujemy waszej pomocy. Wiola złamała ząbka.
Zaraz jej pomożemy. Ząbka innego do. Teraz press. Teraz robi maluchy i sylopek, pyk, nowy ząb, pyk.
Hmm?
Wiola ma złamanego ząbka, trzeba jej wymienić. Widać, że jest brudny ząbek.
Brudny ząbek. Hmm.
A ja urwałam
Wiola też chyba niedobrze wymyła ząbki.
i ja wymyję jej. Już. Teraz palu. Teraz sylopek. Mela. Mm. Pa, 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 pa. Okej. I jeszcze popadam. Jeszcze sylopek.
Nie, jeszcze ten syropek. Wiola już wylecona.
Ojej, już nic mnie nie boli. Dziękuję wam, dziewczynki. Jesteście świetnymi dentystkami.
Nie ma za co, Wiolu.
To już wszystko na dziś. Dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa! Powiedziałam jak ptak. Pa, pa! Pa, pa!